Nazywam się Lena Virel i przez większość życia uczyłam się, jak nie zajmować zbyt wiele miejsca. W mojej rodzinie zawsze istniał porządek, którego nikt nie musiał nazywać po imieniu, bo wszyscy go rozumieli. Jedni byli zauważani, inni mieli być wdzięczni za resztki uwagi. Ja należałam do tej drugiej grupy. Nie dlatego, że brakowało mi ambicji albo zdolności, ale dlatego, że od dawna przyzwyczajono mnie do bycia tą rozsądną, tą cichą, tą, która nie robi problemów. Z czasem przestałam się nawet zastanawiać, kiedy dokładnie zaczęło mnie to boleć. Moja siostra była przeciwieństwem wszystkiego, czym ja byłam. Świat zdawał się jej sprzyjać, a rodzice z dumą podążali za każdym jej krokiem. Każde jej osiągnięcie stawało się rodzinnym świętem, każda jej potrzeba pilną sprawą. Ja nauczyłam się funkcjonować pomiędzy tymi momentami, jakby moje życie było wypełnieniem ciszy pomiędzy głośniejszymi nutami. Nie czułam nienawiści, raczej zmęczenie. To było uczucie noszone latami, lekkie, ale stałe, jak kamień w kieszeni. Dzień, który wszystko zmienił, zaczął się zwyczajnie. Nie miał w sobie żadnej zapowiedzi katastrofy ani cudu. Było w nim jedynie rodzinne spotkanie, drobne uśmiechy i gesty, które na pierwszy rzut oka mogły wydawać się równe. Otrzymałam prezent, niewielki i symboliczny. Coś, co miało raczej zamknąć temat niż go otworzyć. Moja siostra dostała coś znacznie większego, spektakularnego, z rozmachem, który idealnie pasował do jej roli w rodzinnej narracji. Przyjęłam to spokojnie, bo dokładnie tego ode mnie oczekiwano. Los na loterię, który trafił w moje ręce, był cienki i lekki. Nie miał w sobie żadnej obietnicy, a jednak poczułam impuls, by go zachować. Nie z przekory, nie z nadziei, raczej z czystej ciekawości. Przez lata nauczyłam się nie oczekiwać zbyt wiele, więc i tym razem nie pozwoliłam sobie na marzenia. Odłożyłam go na bok, jak odkłada się stare rachunki albo ulotki wrzucone do skrzynki. Dopiero później, już w samotności, wróciłam do tego małego kawałka papieru. Był niemal absurdalny w swojej prostocie, a jednocześnie symboliczny. Całe moje życie mieściło się w podobnych gestach, małych, łatwych do przeoczenia. Kiedy sprawdziłam wynik, nie od razu zrozumiałam, co widzę. Umysł próbował dopasować liczby do znanych schematów, odrzucić je jako błąd albo pomyłkę. Dopiero po chwili poczułam, jak coś we mnie pęka, jakby rzeczywistość przesunęła się o kilka stopni. Sto milionów było liczbą nierealną.
Nie pasowała do mojego życia, do mojego mieszkania, do moich planów. Siedziałam długo w ciszy, próbując oddychać równomiernie, jakby spokój mógł utrzymać świat w znanych ramach. Wiedziałam jednak, że to niemożliwe. Cokolwiek bym zrobiła, ta informacja musiała wypłynąć na powierzchnię, a wraz z nią wszystkie napięcia, które latami były zamiatane pod dywan. Telefon leżał obok mnie, nieruchomy, jakby jeszcze nie wiedział, że za chwilę stanie się centrum chaosu. Kiedy zaczęły pojawiać się pierwsze połączenia, zrozumiałam, że cisza dobiegła końca. Licznik nieodebranych połączeń rósł szybciej, niż potrafiłam to przetworzyć. Każde kolejne było dowodem na to, że w jednej chwili przestałam być niewidzialna. Stałam się nagle kimś, kogo trzeba było odnaleźć, kimś ważnym. Nie czułam triumfu. Czułam ciężar. Wiedziałam, że wygrana nie zmieni przeszłości, ale bezlitośnie o jej mechanizmy. To, co miało być drobnym gestem, stało się początkiem historii, której nikt z nas nie planował. Siedząc tamtego wieczoru, z telefonem pełnym nieodebranych połączeń, zrozumiałam, że moje życie właśnie skręciło w stronę, z której nie ma powrotu. A to był dopiero początek. Pierwsza noc po wygranej była najdłuższa w moim życiu. Nie dlatego, że brakowało mi snu, lecz dlatego, że cisza stała się gęsta i nienaturalna. Każda minuta ciągnęła się jak godzina, a mój umysł krążył wokół jednego pytania. Co teraz? Sto milionów nie było już tylko liczbą na ekranie, ale ciężarem, który osiadł na mojej klatce piersiowej. Zamiast euforii czułam napięcie, jakby świat wstrzymał oddech, czekając na mój ruch. Kiedy rano obudziłam się z uczuciem zmęczenia, telefon znów był pełen powiadomień. Liczba nieodebranych połączeń wzrosła jeszcze bardziej, a ja zdałam sobie sprawę, że informacja rozlała się szybciej, niż przypuszczałam. Nie musiałam odbierać, by wiedzieć, kto dzwonił i dlaczego. Przez lata byłam tą, która odzwania, tłumaczy się i dopasowuje. Tym razem po raz pierwszy poczułam, że to ja decyduję o tempie wydarzeń. Zanim ktokolwiek mnie odnalazł, postanowiłam uporządkować własne myśli. Spacerowałam po mieście, obserwując ludzi, którzy nie mieli pojęcia, że moje życie właśnie pękło na pół. Ulice wyglądały tak samo jak zawsze, kawiarnie były pełne, a codzienność toczyła się swoim rytmem. To było dziwnie uspokajające. Świat nie zatrzymał się z mojego powodu, a to dawało mi poczucie kontroli, którego wcześniej nie znałam. W głowie wracały wspomnienia z dzieciństwa. Małe sytuacje, które wtedy wydawały się błahe, teraz układały się w wyraźny wzór.
Zawsze byłam tą, która dostaje mniej, ale powinna być zadowolona. Tą, której mówiono, że liczy się charakter, nie nagrody. Te słowa wracały do mnie z nową ostrością, bo nagle to ja posiadałam coś, czego nie dało się zignorować ani umniejszyć. Myśl o rodzinie budziła we mnie sprzeczne emocje. Z jednej strony czułam przywiązanie i nostalgię, z drugiej chłodną rezerwę. Wiedziałam, że wygrana zmieni ich spojrzenie na mnie, ale nie byłam pewna, czy chcę tego spojrzenia. Przez lata nauczyłam się funkcjonować bez ich uznania, a teraz miało ono pojawić się nagle, jakby kupione liczbami na koncie. Zaczęłam spisywać rzeczy, które chciałam zrobić, zanim podejmę jakiekolwiek decyzje. Nie były to luksusy ani zachcianki. Chciałam spokoju, czasu i dystansu. Chciałam zrozumieć, kim jestem bez etykiety tej, która zawsze ustępuje. Każda zapisana myśl była jak mały krok w stronę samodzielności, której wcześniej się bałam. Kiedy w końcu zdecydowałam się sprawdzić skrzynkę głosową, poczułam, jak napięcie znów rośnie. Ilość nagranych wiadomości była przytłaczająca. Nie słuchałam ich od razu. Sam fakt, że były, wystarczał, by zrozumieć, że rodzina nie zamierza odpuścić. Sto milionów stało się nagle sprawą wspólną, choć nikt wcześniej nie traktował wspólnie moich rozczarowań. Zamiast wracać do domu, pojechałam w miejsce, które kojarzyło mi się z neutralnością. Tam, gdzie nikt mnie nie znał, a przeszłość nie miała głosu. Patrzyłam w lustro i próbowałam dostrzec zmianę, ale twarz była ta sama. Różnica tkwiła gdzie indziej, głębiej. Po raz pierwszy miałam wybór i świadomość, że nie muszę go nikomu tłumaczyć. Wieczorem telefon znów zaczął wibrować. Tym razem nie poczułam strachu ani presji. Czułam gotowość. Wiedziałam, że rozmowy, które mnie czekają, nie będą łatwe, ale nie musiałam już w nich walczyć o uwagę. Wygrana dała mi coś więcej niż pieniądze. Dała mi przestrzeń, by przestać być tłem w cudzej historii i zacząć pisać własną, nawet jeśli miała ona kosztować mnie spokój, który dopiero zaczęłam odnajdywać. Decyzja, by w końcu przestać uciekać przed tym, co nieuniknione, dojrzewała we mnie powoli. Wiedziałam, że prędzej czy później będę musiała zmierzyć się z rodziną, ale chciałam zrobić to na własnych warunkach. Przez kilka dni żyłam w zawieszeniu, jakby czas stracił swoje zwykłe znaczenie. Każdy poranek zaczynał się od tej samej myśli: nic już nie jest takie jak wcześniej. I nie chodziło tylko o pieniądze, lecz o zmianę układu sił, który przez lata wydawał się nienaruszalny. Zaczęłam zauważać drobne rzeczy, na które wcześniej nie zwracałam uwagi. Sposób, w jaki ludzie patrzyli na mnie dłużej, gdy przypadkiem wspominałam o wygranej. Subtelną zmianę tonu w wiadomościach, które do mnie docierały. Świat nagle stał się bardziej uprzejmy, bardziej zainteresowany.
To było odkrycie bolesne, bo uświadamiało mi, jak warunkowa potrafi być uwaga i szacunek. Wspomnienia znów wracały falami. Przypominałam sobie chwile, w których moje potrzeby były odkładane na później, a to później nigdy nie nadchodziło. Przypominałam sobie obietnice bez pokrycia i porównania, które zawsze wypadały na moją niekorzyść. Teraz te obrazy nie budziły już wstydu, lecz jasność. Zaczynałam rozumieć, że problem nigdy nie leżał we mnie, choć przez lata próbowano mnie do tego przekonać. Kiedy w końcu zdecydowałam się wrócić do rodzinnego miasta, poczułam dziwny spokój. Nie był to spokój wynikający z pewności, lecz raczej z akceptacji. Wiedziałam, że czeka mnie konfrontacja, ale nie musiałam się do niej przygotowywać emocjonalnie. To oni będą musieli zmierzyć się z nową rzeczywistością, nie ja. Ja już zdążyłam ją w sobie poukładać. Dom, który znałam od dzieciństwa, wyglądał tak samo, a jednocześnie zupełnie inaczej. Każdy kąt przypominał mi o przeszłości, ale teraz patrzyłam na nią z dystansu, jak na cudze wspomnienia. Nie czułam już potrzeby, by cokolwiek udowadniać. Nie chciałam rekompensaty ani przeprosin. Chciałam jedynie jasności i granic, których wcześniej nigdy nie miałam odwagi postawić. Zrozumiałam wtedy, jak bardzo zmieniłam się w ciągu zaledwie kilku dni. Wygrana nie uczyniła mnie inną osobą, lecz pozwoliła mi zobaczyć siebie bez filtra cudzych oczekiwań. Po raz pierwszy poczułam, że moje decyzje nie muszą być konsultowane ani usprawiedliwiane. To było wyzwalające i jednocześnie przerażające, bo odpowiedzialność spoczywała wyłącznie na mnie. Relacje rodzinne, które przez lata opierały się na milczących założeniach, zaczęły pękać. Czułam to w powietrzu, w napięciu, które narastało z każdą chwilą. Sto milionów nie było tylko sumą pieniędzy, ale lustrem, w którym odbijały się prawdziwe intencje i dawno skrywane oczekiwania. To lustro nie było łaskawe, ale było uczciwe. W pewnym momencie dotarło do mnie, że nie muszę brać na siebie ciężaru cudzych rozczarowań. Przez lata robiłam to automatycznie, jakby było to moim obowiązkiem. Teraz mogłam ten ciężar odłożyć. To nie było łatwe ani naturalne, lecz konieczne. Każdy krok w stronę tej decyzji był krokiem w stronę nowej wersji mnie samej. Wieczorem, gdy zostałam sama, usiadłam i pozwoliłam myślom swobodnie płynąć. Nie planowałam przyszłości w detalach. Wiedziałam jedynie, że nie chcę powrotu do starego schematu. Pieniądze dawały mi narzędzia, ale to ja musiałam zdecydować, jak ich użyć. Po raz pierwszy w życiu czułam, że nie jestem już zależna od aprobaty ani łaski. Rozdział trzeci mojego życia nie zaczynał się od wielkich gestów ani dramatycznych scen. Zaczynał się od wewnętrznej decyzji, by przestać się kurczyć, by pasować do cudzych wyobrażeń.
I choć wiedziałam, że najtrudniejsze dopiero przede mną, miałam pewność jednego. Nie byłam już tą samą Leną Wajel, którą łatwo było zignorować. Kolejne dni przyniosły ze sobą intensywność, której nie dało się już ignorować. To nie była nagła burza, lecz długotrwałe napięcie, rozciągnięte w czasie, jakby każdy moment miał sprawdzić moją cierpliwość. Zauważyłam, że im dłużej trwałam w swoim postanowieniu zachowania dystansu, tym wyraźniej ujawniały się oczekiwania innych. Sto milionów stało się punktem odniesienia, miarą wszystkiego, co wcześniej było niewypowiedziane. Zaczęłam rozumieć, jak głęboko zakorzenione są rodzinne role. Nawet bez bezpośrednich rozmów czułam presję, która przez lata była niewidzialna, a teraz nabrała konkretnego kształtu. Każdy gest, każde spojrzenie zdawało się mówić, że moja wygrana powinna coś naprawić, coś wyrównać, coś oddać. To było odkrycie bolesne, bo uświadamiało mi, że w ich oczach pieniądze miały moc cofnięcia czasu i wymazania dawnych zaniedbań. W tych dniach szczególnie mocno odczuwałam potrzebę samotności. Nie była to ucieczka, lecz forma ochrony. Spędzałam czas, porządkując swoje sprawy, nie tylko te finansowe, ale przede wszystkim wewnętrzne. Każda decyzja, nawet najmniejsza, była ćwiczeniem w samodzielności. Uczyłam się mówić sobie, że mam prawo do własnych wyborów, nawet jeśli komuś się one nie spodobają. Pieniądze zaczęły nabierać realnych kształtów. Przestały być abstrakcyjną liczbą, a stały się odpowiedzialnością. Im bardziej to rozumiałam, tym mniej czułam pokusę, by komukolwiek coś udowadniać. Zamiast tego pojawiła się potrzeba zabezpieczenia przyszłości na własnych zasadach. Chciałam stabilności, nie spektaklu. Ciszy, nie aplauzu. Myśli o siostrze wracały niespodziewanie. Nie towarzyszyła im zazdrość ani triumf, lecz rodzaj melancholii. Zastanawiałam się, czy kiedykolwiek naprawdę mnie znała, czy też widziała jedynie tę wersję mnie, którą rodzina uznała za wygodną. Uświadomiłam sobie, że wygrana zmieniła nie tylko to, jak oni patrzą na mnie, ale też to, jak ja patrzę na nich. Ten dystans był nowy i chwilami bolesny, ale potrzebny. Z każdym dniem coraz wyraźniej dostrzegałam, jak bardzo przez lata minimalizowałam własne potrzeby. Teraz, gdy miałam środki, by je zaspokoić, musiałam nauczyć się je w ogóle rozpoznawać. To było trudniejsze, niż się spodziewałam. Cisza, którą sobie zapewniłam, odsłaniała pytania, na które nie miałam jeszcze odpowiedzi. Kim jestem, gdy nikt niczego ode mnie nie chce?
Presja z zewnątrz narastała, ale ja czułam, że wewnętrznie staję się coraz stabilniejsza. Każde kolejne wyzwanie wzmacniało moje przekonanie, że nie mogę wrócić do dawnych schematów. Zbyt wiele zobaczyłam, zbyt wiele zrozumiałam. Sto milionów nie było już centrum tej historii, lecz katalizatorem zmian, które dojrzewały we mnie od lat. Pewnego wieczoru uświadomiłam sobie, że przestałam czuć winę. To przyszło nagle, bez fanfar. Wina, która towarzyszyła mi od dzieciństwa, zaczęła tracić swoją moc. Nie byłam odpowiedzialna za cudze rozczarowania ani niespełnione oczekiwania. Ta myśl była jak oddech po długim zanurzeniu, przynosząc ulgę, której wcześniej nie znałam. Zaczęłam myśleć o przyszłości w kategoriach, które wcześniej wydawały mi się zbyt odległe. Nie chodziło o luksus ani status, lecz o sens. Chciałam, by moje decyzje miały znaczenie, by nie były jedynie reakcją na presję innych. Każdy plan, nawet najbardziej ogólny, był krokiem w stronę życia, które miało należeć do mnie. Rozdział czwarty nie był kulminacją ani rozwiązaniem. Był etapem dojrzewania, cichym, ale intensywnym. Czułam, że zbliżam się do momentu, w którym będę musiała postawić ostateczne granice. Wiedziałam, że to nie będzie łatwe, ale byłam gotowa. Po raz pierwszy w życiu nie bałam się konsekwencji bycia sobą. Ostatni etap tej historii nie przyszedł gwałtownie. Nie było jednego wydarzenia, które zamknęłoby wszystko klamrą. Zamiast tego pojawiła się spokojna, niemal cicha pewność, że decyzje, które podjęłam po wygranej, ułożyły się w spójną całość. Sto milionów stało się tłem, a nie treścią. Najważniejsze zmiany zaszły we mnie, a nie na koncie bankowym. Z czasem presja z zewnątrz zaczęła słabnąć. Oczekiwania, które wcześniej wisiały w powietrzu, straciły swoją siłę, gdy okazało się, że nie zamierzam wpasowywać się w cudze scenariusze. Zrozumiałam wtedy, jak bardzo konsekwencja potrafi być wyzwalająca. Nie musiałam podnosić głosu ani tłumaczyć się bez końca. Wystarczyło, że pozostałam wierna temu, co postanowiłam. Relacje rodzinne weszły w nową fazę, bardziej zdystansowaną, ale też uczciwszą. Iluzje opadły, a wraz z nimi potrzeba udawania, że wszystko jest w porządku. Nie było w tym triumfu ani goryczy. Była akceptacja faktu, że nie każda więź musi wyglądać tak, jak sobie ją wyobrażaliśmy. Czasem zdrowa odległość jest jedyną formą bliskości, na jaką można sobie pozwolić. Patrząc wstecz, widziałam wyraźnie, jak bardzo byłam uwięziona w roli, którą przypisano mi lata temu. Wygrana nie stworzyła tej świadomości, lecz ją przyspieszyła. Była impulsem, który pozwolił mi przerwać cykl, w którym zawsze byłam tą mniej ważną.
Teraz miałam narzędzia, by budować życie na własnych zasadach, ale przede wszystkim miałam odwagę, by z nich korzystać. Zaczęłam inwestować nie tylko pieniądze, lecz także czas i energię w rzeczy, które wcześniej odkładałam na później. Rozwój, spokój, poczucie sensu. Każda taka decyzja była potwierdzeniem, że moja wartość nie zależy od porównań ani cudzych ocen. Pieniądze dawały mi bezpieczeństwo, ale to wewnętrzna zmiana dawała mi wolność. Myśl o przeszłości nie bolała już tak jak kiedyś. Stała się częścią historii, z której mogłam czerpać siłę, a nie wstyd. Nauczyłam się patrzeć na swoje doświadczenia bez potrzeby ich usprawiedliwiania. Były moje, ukształtowały mnie i doprowadziły do miejsca, w którym w końcu czułam się kompletna. Najważniejszym odkryciem było to, że nie potrzebuję niczyjego pozwolenia, by być sobą. Ta prawda, choć prosta, zmieniła wszystko. Nie musiałam już walczyć o uwagę ani uznanie. Wystarczyło, że zaakceptowałam siebie taką, jaka jestem, bez pomniejszania i bez przepraszania za własne istnienie. Kiedy patrzyłam w przyszłość, nie widziałam jej jako ciągu spektakularnych wydarzeń, lecz jako przestrzeń, w której mogę oddychać swobodnie. To była największa wygrana. Sto milionów było liczbą, która przyciągała uwagę innych, ale to spokój, który znalazłam, był tym, co naprawdę należało tylko do mnie. Zamykając ten rozdział, wiedziałam jedno: moja historia nie kończy się wraz z tą wygraną. Ona dopiero się zaczęła w momencie, gdy przestałam żyć cudzymi oczekiwaniami. Nazywam się Lena Virel i po raz pierwszy w życiu czuję, że to ja jestem autorką własnego losu.